Ojczyste kwiaty zapachu.
Naszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Naszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Naszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Siły zbrojne! Narodowe! Siły zbrojne! Narodowe! Siły zbrojne!
Będą wisieć komuniści, a na drzewach zamiast liści. Będą wisieć komuniści, a na drzewach zamiast liści. Będą wisieć komuniści.
Się do biblioteki.
Ku waszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Ku waszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Ku waszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Naszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Naszej pamięci! Żołnierze wyklęci! Naszej pamięci! Żołnierze wyklęci!
Tylko Polska! Narodowa! Niecenzora! Niecenzora!
Odcinam się od tych, dla których Polska to jest nic. Przy pomocy mediów chcą ogłupić tłumy. Są wrogiem historii i narodowej dumy. Chcą w tym kraju doprowadzić, byś Polakiem czuć się nie śmiał. Nie jestem obiektywny, może media są, byś przestał. Nie on ją znał i katyńskie groby widział. W alianckiej propagandzie Stalin to miłość z wąsa. Polacy to naród chory, naród to powie. Krzykiem, a nie tylko cichym szeptem. Czy ty czujesz pętlę, co oplata twoją szyję? Czy Polska tobie oddychasz, jej serce jeszcze bije? Bo ten kraj jak mało który bohaterów wielkich nosi. Każdy powinien być dumny, że tu właśnie się urodził.
Nasz marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Nasz marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Solidarna Polska z komitetem i europoseł Cymański.
Są wrogiem historii i narodowej dumy. W tym kraju doprowadzić, byś Polakiem czuć się nie śmiał. Nie jestem obiektywny, może media są przestań. Nie słuchaj nigdy takich, co chcą, byś od życie przeszło. Zapomną matkę, ojca, wiedzą tylko swoje jestestwo.